Biegniemy, biegniemy dla zdrowia, biegniemy dla uczczenia pamięci żołnierzy wyklętych Tropem Wilczym. My pierwszy raz mimo wszystko, więc próbujemy naszych sił.
No oczywiście, że lepiej tutaj przyjść. Przede wszystkim można się poruszać, zintegrować ze społecznością i no i co? Zrobić coś dla, dla innych, tak? Pokazać, że patriotyzm też jest ważny.
Dwa, start! Wielkie brawa, pierwszy biegacz.
O, teraz spróbujemy. Spróbujemy.
Na miejscu czekają medale i ciepły posiłek. Przygotowany przez Koło Gospodyń Wiejskich w Kosutach Malwa, ekipa Żłobka Maluszek. Wielkie brawa! Jak przystało na gospodarza, wójt Stanin, organizator dzisiejszego wydarzenia. Wielkie brawa!
Przede wszystkim jestem zbudowany, że dzisiejsza aura nie odstraszyła uczestników.
Może się znajdzie. No mamy następną parę.
Czwarta edycja, trzeci raz biegłem, trzeci raz dałem radę, ale najważniejszy jest przede wszystkim udział i to, że w biegu bierze cała sztafeta pokoleń, od najmłodszych po
Proszę sobie wbić na środek. Tak, żebym się trzymał. I tak delikatnie, bo... No i prosimy, no. O właśnie, a teraz trafić trzyma pion.
takich młodych jak ja i starszych, oraz bieg, odbył się też bieg, bieg dzieci.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Bardzo ładnie. Wygrał kolega. O, moje imię Andrzej, tutaj kolega też mój imiennik wygrał.
Jestem pozytywnie zbudowany, a przede wszystkim należy to kultywować w myśl zasady w zdrowym ciele zdrowy duch.
Także już teraz pięknie tak.
Albo stoisz w miejscu, albo się rozwijać, rozwijasz.
Tak, jest na, następna para.
My tutaj dzięki tutaj współpracy z Gminną Biblioteką, z naszymi ochotniczymi strażami pożarnymi, z kołem gospodyń wiejskich, impreza nabiera coraz, coraz większego rozmachu i oby, oby tak dalej.
No to musi któryś wygrać, a później ci, co wygrali, będzie brali udział między sobą. O, proszę bardzo, gratulacje. O, ładnie.